Siemacie, z tej strony Bassdriver. W świadomości wielu naszych rodaków, w każdym razie tych trochę starszych, tych powiedzmy z mojego pokolenia, Mercedes kojarzy się głównie z głośnym, klekoczącym, dymiącym dieslem. No to naści Mercedesa z głośnym, klekoczącym i dymiącym dieslem. W 1993 roku Mercedes przeprowadził małą rewolucję w swoim nazewnictwie. Przed liczbowym oznaczeniem pojemności silnika, czyli 200, 300 i tak dalej, co już wtedy często nie miało odzwierciedlenia w rzeczywistości, w ID 190 pojawiła się litera oznaczająca linię modelową. I tak Beleron stał się klasą E, zaś S-klasa przeniosła literę S na początek nazwy, a okazją do tego stało się wprowadzenie następcy legendarnej serii W201, czyli wspomnianej już 190. Nowy model nosił wewnętrzne oznaczenie W202, zaś w katalogach i na pokrywie bagażnika pojawiła się litera C. 3 lata później dołączyła wersja kombi o symbolu S202, czyli taka jak ta, choć no nie fabrycznie. Wychodziły cztery główne wersje wyposażeniowe. Podstawowa od 1995 roku nazwana Classic, kierowany do młodszych nabywców, czyli takich przed 60 Esprit, ale nie Lotus, Elegance i Avantgarde. Tu mamy akurat Esprita, ale do tego przejdę później. W 1997 roku wjechał lifting, zaś w 2000 pojawił się następca, czyli W203. Kombi S202 tłuczono jeszcze do 2001 roku, kiedy to pierwsza C-klasa finalnie zjechała ze sceny. Tu jednakowoż nie mamy normalnej C-klasy W202. To jest tak zwany szczur. Szczur oczywiście charakteryzuje się zeszczurzeniem, czyli na przykład właśnie pokryciem taką piękną powierzchowną rdzą, która w jego akurat przypadku była zmianą na plus, gdyż oryginalnie tenże egzemplarz był srebrny, więc w takim przypadku każda zmiana jest zmianą na lepsze. No dodatkowo wiadomo, posadzony na glebie, większe koła, szerokie stalaki. Akurat szerokie stalaki zazwyczaj bardzo fajnie wyglądają w takich projektach. I muszę przyznać, że on nie wygląda źle, on prezentuje się całkiem fajnie. Łączy w sobie taką sprzeczność, czyli emeryckość tej C-klasy W202 ze szczurzeniem i no wiadomo, tym agresywnym stensem. Ja przybijam foka aprobaty. Nie jest to do końca moja stylowa, ale jest fajna. Tu wiadomik z zapięcia, jak to w sprzęcie do wyczynu. Nie wiem, czy on jest używany do wyczynu, poza jakimś tam okazjonalnym driftem, ale o tym cii. Natomiast oczywiście, jako że jest to C-klasa W202, niektórzy z Was mogliby spytać, czy ma progi. Otóż nie interesujcie się, bo kociej mordy dostaniecie. A sama sylwetka C-klasy uważam, że jest zupełnie spoko, szczególnie właśnie w wersji kombi, która praktycznie zawsze całkiem mi się podobała. Podoba mi się też ten napis Diesel Oil, chociaż tak naprawdę to dużo mówi, dlatego że Ten samochód pojedzie praktycznie na wszystkim. Na dieslu, na oleju, czy to z Biedry, czy to z Żaby, czy skądkolwiek. On po prostu na tym pojedzie, ponieważ jest to stary mercedesowski diesel. Zobaczmy, czy wnętrze jest tak samo zeszczurzone jak warstwa zewnętrzna. No i może odrobinę, ale ogólnie jest tutaj całkiem, całkiem przyjemnie. Przede wszystkim oczywiście nie uświadczymy tutaj seryjnej kierownicy, tak więc jest śmieszna sytuacja, kiedy mamy poduchę pasażera, ale w kierownicy już nie, dlatego że jesteśmy mężczyznami i giniemy jak mężczyźni. Gdyż po co zmieniać to, co jest dobre, w każdym razie tak uważali w Mercedesie. Tak samo jak ta konsola środkowa jest dokładnie taka sama, jak była w Mercedesach od początku lat 80., a to już jest no, druga połowa 90. Mamy oczywiście, no tutaj się włącza klimę, która nie działa, ponieważ mamy szyber, więc da się przeżyć. Sterowanie nawiewami dokładnie tak jak w Mercedesach od wielu, wielu lat. Sterowanie ciepłem na jedną i na drugą stronę. Radio bardzo prestiżowej firmy Manta. Piękny pseudokarbonik, można to powiedzieć, to jest plastikarbon, piękny plastikarbon typowy dla wersji Esprit, czyli tej, można powiedzieć, takiej skierowanej dla młodszej klienteli, chociaż i tak zazwyczaj kupowali to ludzie 70+. No a tego oryginalnie nie było, tych wskaźników. Tutaj mamy temperaturę oleju, ciśnienie do ładowania, no i ładowanko. Tak więc ten samochód służy do bardzo zaawansowanych zastosowań. Tutaj jest popiółka, tu po środku też mamy ten plastikarbonik. Tutaj mamy przyciski do sterowania elektrycznymi szybami. Są tylko z przodu, ponieważ jest to Mercedes lat 90. Wtedy jeszcze wyposażenie nie było czymś typowym dla klasy tak zwanej premium. Tutaj steruje się lusterkami. To nie interior, bo kici kici, a to nie mam pojęcia. Spytam właściciela, jeżeli nie zapomnę, a pewnie zapomnę. Tutaj o, kolejny schoweczek na jakiegoś, nie wiem, FI-a czy coś takiego. Skoro jesteśmy przy schoweczkach, no to zerknijmy sobie tutaj. No ten schowek jest bardzo mały, bardzo wąski, no ale wtedy jeszcze nie potrafili pewnie upchać poduchy tak, żeby to było kompaktowe, więc schoweczki zostawały bardzo wąskie, o ile w ogóle były. Schowek jest też tutaj, o, w podłokietniku i on chyba tak naprawdę jest największy ze wszystkich, więc jeżeli nie mamy jakichś, powiedzmy, grubych dokumentów, to on załatwia w zasadzie sprawę. No a tak poza tym stylistyka, jak już powiedziałem, typowo konserwatywno-mercedesowska, ergonomia typowo konserwatywno-mercedesowska, bardzo charakterystyczny włącznik tempomatu, jak w Mercedesach od wielu, wielu lat. Nigdy nie wiedziałem, jak to konkretnie w Mercedesach działa. On jakoś specyficznie to się tutaj włącza. Wolę guziki jakoś, czy to na kierownicy, czy na dźwigience, ale są jakoś bardziej przejrzyste dla mnie. Nieważne. Natomiast to, czego się tutaj przyczepię, to to, <laughs> że kiedy chcę wrzucić kierunkowskaz, bo ja jestem jednym z tych ludzi, którzy używają kierunkowskazów, to ciągle trafiam w to zamiast tego. No i to jest charakterystycznie, o, troszeczkę kurzu. To jest charakterystyczne mercedesowskie rozwiązanie. Tutaj mamy wszystko. Mamy tutaj wycieraczki, mamy tutaj kierunkowskazy, mamy tutaj światło drogowe, czyli tak zwane długie, no bo normalnie to się włącza, o tu, te mijania. A po tej stronie, charakterystycznie jak to w Mercedesach, nie ma nic, nawet obudowy kolumny kierowniczej, bo po co? No i typowo po mercedesowsku wbudowana stacyjka. Jeszcze ostatnia z typowo mercedesowskich rzeczy to jest ręczny nożny, który aktywuje się o tutaj stopą, a tu się go zwalnia. I w zasadzie to tyle. Ogólnie całokształt jest troszeczkę niespójny, bo z jednej strony mamy tutaj naprawdę bardzo solidne tworzywa, o takie jak tutaj na górze tej deski, i ten montaż też wydaje się całkiem przyzwoity, ale detale takie właśnie jak ten plastikarbon, jak te schoweczki, one nadal ładnie, miękko się otwierają, ale czasami się trochę przytną, tak jak tutaj. O, to się otwiera całkiem ładnie. Natomiast ten właśnie no, fejkowy karbonik, tutaj takie o kratki na przykład nawiewu, to wszystko sprawia wrażenie takiej strasznej tandety, więc tutaj mamy połączenie jakby tradycyjnej mercedesowskiej solidności z tym, co miało dopiero nadejść za rządów Jürgena Schrempa, który powiedział: Donnerwetter, ma być taniej, ma być tanio. Nie pamiętam, jak jest tanio po niemiecku, on na pewno tak to wrzeszczał na spotkaniach tej ich korpogeneralicji i zrobili tak, żeby było tanio i reszta jest historią. Jak się siedzi w C-klasie W202, czy tam S202, fantastyczni Mercedesiarze, morda. Ja tutaj mówię o przedniej części kabiny, więc to nie ma znaczenia. Tak czy inaczej, siedzi się bardzo dobrze. Pozycja za kierownicą jest no po prostu super. Bardzo łatwo jest ją pod siebie ustawić. Oczywiście może być to też kwestią tego, że tutaj został zastosowany pewien dystans, więc ta kierownica oryginalnie być może była troszeczkę bardziej cofnięta, ale tak czy inaczej, to jej siedzi się naprawdę bardzo dobrze. Ten fotel, mimo że jest zdecydowanie mocno wysiedziany i już troszkę zużyty, Nadal jest dość wygodny, chociaż samo poddupie jest dosyć twarde, no bo jak tutaj było siedziane przez te wszystkie lata, no to mogło troszeczkę się już wymęczyć. Wysokość siedziska reguluje się dosyć interesująco, bo tutaj jego, można powiedzieć, tył, czy tam całość, a tutaj przód, czyli to, co mamy pod udami. Niestety regulacja oparcia jest umieszczona bardzo niewygodnie, bo od wewnętrznej strony i trzeba tutaj wciskać rękę między boczek oparcia a podłokietnik. No i nie każdy tam po prostu wsadzi łapę, już szczególnie w pozycji siedzącej. W komentarzach do filmu o Saxo zwróciliście mi uwagę, że takie pochylanie zagłówków jest dosyć powszechną sprawą i rzeczywiście tutaj też można je sobie wyregulować w tej płaszczyźnie i to jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o miejsce, no nie ma go jakoś mega dużo, jest wystarczająco dużo. Nad głową mam zapas, na nogi mam zapas, ktoś nawet wyraźnie wyższy ode mnie zmieściłby się tutaj, ale nie czułby się tak, że ma jakoś strasznie dużo przestrzeni wokół siebie. Jest wystarczająco, jest wygodnie, jest w porządku. Ergonomia, jak już mówiłem, prawie bez zarzutu. Jedynie to umieszczenie dźwigienki od tempomatu trochę mi przeszkadza, bo potrącam ją zamiast włączyć kierunkowskaz, w każdym razie przez kilka pierwszych minut. Poza tym, oczywiście, jest podpórka pod lewą stopę, pod prawą stopą mamy pionowy, wystający z podłogi pedał gazu, czyli zahaczony, czyli stojący, a nie wiszący. I w zasadzie to tyle, co mogę powiedzieć o tym, jak się siedzi za kierownicą C-klasy. Również takiej zeszczurzonej. Z tyłu też siedzi się bardzo przyzwoicie i to lepiej niż myślałem. Miejsca na nogi jest wystarczająco dużo, na głowę więcej niż wystarczająco dużo. Generalnie przestrzeń jest tutaj tak naprawdę wystarczająca, żeby to była wygodna taksówka, mimo że jako taryfy w tamtych latach jeździły głównie E-klasy. Oczywiście E-klasa byłaby jeszcze przyjemniejsza, ale i tutaj jest naprawdę w porządku, a to jest spory krok naprzód w stosunku chociażby do poprzednika, czyli 190 W201, która z tyłu nie była zbyt przestronna. Właśnie, jeżeli ktoś z Was ma jakąś fajną 190, którą pozwoliłby mi przetestować, najlepiej Warszawa i okolice, dajcie znać. To jest chyba mój ulubiony w miarę współczesny model Mercedesa, więc bardzo bym chciał. Tak poza tym, kanapa jest naprawdę wygodna. Mamy tutaj fajny, wygodny, szeroki podłokietnik. Dość twardy, ale wystarczająco komfortowy. Mamy przyzwoite zagłówki, które mogą w razie potrzeby porządnie podeprzeć nam potylicę. Podeprzeć, nie podetrzeć. I mamy korbotronik, Ponieważ jest to wersja Esprit, a nie Elegance czy Avantgarde. Tak więc Mercedes C-klasa z korbkami z tyłu? Jak najbardziej. W latach 90. to była norma. Bagażnik trzeba otwierać tutaj dość ostrożnie, bo łatwo wybić sobie zęby klapą. Te, jak one się nazywają? Ja pierdolę. Te teleskopy założone są od jakiegoś innego modelu, pasowały długością, ale moc mają tak, jakby miały unosić most zwodzony. A pojemność i można powiedzieć pakowność jest zupełnie przyzwoita. Jak widać, bas w takim miękkim, co prawda, ale sporym pokrowcu wchodzi bez najmniejszego problemu. Tutaj też zostaje całkiem sporo miejsca. Nie jest to wielki bagażnik, ale na takie, powiedzmy, moje potrzeby podstawowe, typu dojazdy na próby, dojazdy do studia, wystarczyłby bez problemu. Sztywny futerał by raczej tutaj już nie wszedł. Ten kraciasty, którego zazwyczaj używam, być może tak na styk. Ten wchodzi bez najmniejszego problemu, a tutaj mieści się bas fenderokształtny z długą rządową główką, więc wystarczy całkowicie. A jakby komuś było mało, oczywiście jest asymetrycznie dzielone oparcie kanapy. Tak więc powiedzmy, bagaj C-klasy w kombiu jest całkowicie akceptowalny. Żeby otworzyć machę, nie wystarczy pociągnąć typowo za cięgiełko, trzeba zrobić tak. I z drugiej strony, o, ciężko chodzi. I jeszcze tu. I tutaj mamy takiego dzyndzelka. O. A jak chcemy machę po mercedesowsku unieść wyżej, to mamy tutaj takiego dzyndzla z jednej strony i z drugiej. I dzięki tym złożonym zawiasom można tę machę otworzyć naprawdę, naprawdę wysoko. O, zobaczcie, otwiera się bardziej niż do pionu, a pod nią mamy taki oto widok. Wybór silników w W202 był ogromny, od podstawowego 1.8 aż po V8 w 43 i 55 AMG. Oczywiście był też spory wybór diesli, w tym przypadku 4- i 5-cylindrowych. Tu mamy tę drugą opcję, ale nie jest to zwykłe seryjne turbodoładowane OM605. W serii taki silnik wypluwał niecałe 150 koni i 280 Nm. Tu zaś po paru modyfikacjach polegających m.in. na wsadzeniu większego intercoolera, turbiny i downpipe'a od 3 litrówki, czyli OM606, hamownia pokazała 200 kucy. A to, jak na silnik z tamtych lat, jest naprawdę zadowalającym wynikiem. Do tego przyłącznik przy dźwigni zmiany biegów włączający opornik oszukujący czujnik temperatury w pompie i sami zaraz zobaczycie, jak to jeździ. A teraz operację trzeba przeprowadzić w odwrotną stronę. W okularze nie trzeba było robić aż takich cyrków. I pozostaje zobaczyć, jak to cholerstwo jeździ. No to hyc. O, czekamy, aż zgaśnie ikonka świec żarowych. Zgasła.
Pierwsze, co zwraca uwagę przy jeździe tym konkretnym, zeszczurzonym Mercem, to to, że jest on naprawdę twardy. To zawieszenie, no wiadomo, nie jest seryjne i nie ma zbyt wiele wspólnego z komfortowym mercedesowskim zawiasem. Tu mamy dosyć sztywny gwint, chociaż tak naprawdę nie jest aż tak sztywny jak w Civicu, którego testowałem swego czasu w Łodzi. Drugą bardzo charakterystyczną rzeczą i chyba nie tylko dla tego konkretnego egzemplarza jest praca skrzyni biegów. Otóż, aby wrzucić wsteczny, trzeba podciągnąć troszeczkę dźwignię, dać ją w lewo i do tyłu. No, jest to chyba typowe dla manualnych Mercedesów z tamtych lat, ale gdy manewrujemy tak przód, przód, tył, przód, tył, to nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie. W ogóle praca tej skrzyni nie zachwyca, znaczy tak konkretnie dźwigni zmiany biegów. Biegi wchodzą w miarę precyzyjnie, ale nie jest to poziom Japończyków, na pewno. I nie jest to też coś, czego spodziewalibyśmy się po starszym niemieckim samochodzie. Natomiast to, czego zdecydowanie spodziewalibyśmy się po Mercedesie, to jest zwrotność. Ten samochód zawraca fantastycznie. I oczywiście, biorąc pod uwagę to, że jest to tylnonapędowy sprzęt, ten promień skrętu można jeszcze zacieśnić. A ten samochód w ogóle został przygotowany pod to, by to konkretnie zacieśniać. Tyle, że brakuje mi odwagi i umiejętności. No i odpowiedniego miejsca tutaj, bo nie chciałbym uszkodzić tych fajnych, szerokich felg. W tym samochodzie, mimo tego, że zawieszenie jest twarde, że sprzęgło chodzi dosyć twardo, jest swego rodzaju miękkość. To, jak pracuje silnik, to, jak działają mechanizmy, ale to chyba jest typowa cecha dla Mercedesów z tamtych lat. Natomiast to nie jest istota tego konkretnego egzemplarza. Sens jego istnienia to jest zupełnie co innego, a konkretnie to. To, jak potrafi przyspieszyć ten grat, ten szczur po jednak dosyć konkretnych modyfikacjach, to jest naprawdę dobre. W tym samochodzie można naprawdę świetnie się bawić i taki sens jest właśnie takich projektów, takich szczurów, glebowozów, samochodów z turbiną od innego samochodu, od innego modelu.
Sprzętów, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak coś, co trzyma się na rdze, gumę do żucia i dobre intencje. Ale tak naprawdę jeździ tak, że banan nie schodzi z ryja. Czy jest to samochód, który chciałbym mieć? Nie. Ale czy jest to samochód, którym chciałbym jeszcze trochę pojeździć? Zdecydowanie tak. Niestety w znacznej części mojego miasta, w momencie, gdy ten film wchodzi na kanał, ten samochód jest już haram. Tak też będzie się działo w kolejnych miastach. I teraz zastanówmy się, jaki procent ogólnie motoryzacji stanowią tego typu samochody, a także wszelakie youngtimery na przykład, które jeszcze nie łapią się na żółte. I jaki wpływ tenże niewielki procent, a wręcz promil ma na jakość powietrza, na środowisko i tak dalej. SCT jest idiotyzmem i trzeba je zaorać razem z tymi, którzy je wprowadzili. I to tyle w temacie trochę podłubanej C-klasy z pięciocylindrowym klekotem. Seryjnie był to po prostu wygodny, praktyczny i wystarczająco dynamiczny sprzęt do dość zrelaksowanego bujania się. Po modach stał się samochodem nieco mniej wygodnym, choć fotele nadal dostarczają, ale bardzo przyjemnie szybkim. Ja sam co prawda wolałbym seryjny zawias, ale on nie pasowałby do wizji właściciela, który zresztą właścicielem już nie jest. Szczurcedes pojechał z nowym właścicielem do Norwegii, dzięki czemu mogłem opowiedzieć o wszystkich modach, w tym o oporniku, dzięki któremu na parę chwil samochód dostawał dość okrutnego kopa. To naprawdę niezły kocur. Ale niestety w naszym zafajdanym SCT takie samochody są już haram, więc kto może omijać tę strefę, niechaj to robi, a kto nie może, niech pamięta o tym przy kolejnych wyborach. A może trzeba założyć własne ugrupowanie, choćby takie lokalne, optujące przeciwko ograniczeniom transportowym, ale bez tej ideologicznej otoczki, którą mają inne partie sprzeciwiające się SCT, a która dla mnie jest nie do przyjęcia. Mam za to nadzieję, że dla Was do przyjęcia jest mój content, zarówno ten tutaj, jak i ten, który wrzucam na Face'a i Insta. Wbijajcie tam czasem i zaglądajcie na petrolheart.pl. Dzięki ogromne i do najbliższego.